Istnieje olbrzymia szansa, że Jacek Jaworek zdołał uciec i skutecznie ukrywa się do dnia dzisiejszego gdzieś poza granicami naszego kraju. Jacek Jaworek po dokonaniu zbrodni udał się do swojego pojazdu i prawdopodobnie coś z niego zabrał. Kawałek dalej stało jeszcze inne auto, którym Jaworek albo odjechał w roli kierowcy, albo w roli pasażera, korzystając z pomocy osoby trzeciej. Hej, cześć drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kiedy nagrywam ten podcast, niemalże cała Polska skupiona jest na poszukiwaniach Grzegorza Borysa, czyli człowieka, który zamordował własnego syna i zniknął. Ja swoje materiały szykuję mniej więcej tydzień przed ich publikacją, więc mam olbrzymią nadzieję, że gdy słuchacie tego podcastu, to Grzegorz jest już za murami aresztu śledczego. Aczkolwiek, oglądając wiadomości na jednej ze stacji telewizyjnych, natrafiłem na wypowiedź policjanta, który stwierdził, że ten mężczyzna po dokonaniu zbrodni mógł udać się do lasu, by odebrać sobie życie. I to jest właśnie narracja powtarzająca się za każdym razem, gdy jakikolwiek morderca pozostaje nieuchwytny. Oczywiście stawianie takiej hipotezy jako jednej z kilku jest słuszne, ponieważ nierzadko dochodzi do sytuacji, w której ktoś po dokonaniu najcięższej zbrodni postanawia popełnić samobójstwo. Problem jednak tkwi w tym, że kiedy przez dłuższy czas służby nie potrafią odnaleźć osoby poszukiwanej, żywej lub martwej, to po kilku bądź po kilkunastu miesiącach wersja mówiąca, iż ta osoba nie żyje, zaczyna być w dużym stopniu brana za pewnik, choć często nie ma ku temu żadnych konkretnych przesłanek. No ale wiadomo, dużo prościej jest powiedzieć, że nieuchwytny morderca najpewniej odebrał sobie życie i jego szczątki leżą gdzieś w jakimś lesie, niż powiedzieć, że jest taka sama szansa na to, iż nieuchwytny morderca żyje i na przykład gdzieś za granicą funkcjonuje w pełni normalnie pośród społeczeństwa. Posłużę się tutaj przykładem Grzegorza Zgrzebnickiego ze Świebodzic, o którym jakiś czas temu realizowałem odcinek. Ten chłopak brutalnie zamordował swojego sąsiada, a następnie dosłownie ośmieszył służby, ponieważ w momencie, gdy był już poszukiwany przez policję, to jak gdyby nigdy nic, chodził sobie po ulicach tego niewielkiego miasta, w którym dokonał zbrodni, Co potwierdziły zapisy z monitoringu i mimo tego nie udało się go schwytać. Początkowo twierdzono, że mógł on wyjechać za granicę i że ktoś mu pomagał w tej ucieczce, no ale z racji, że nigdy nie udało się go odnaleźć, to zaczęto po prostu mówić, że Zgrzebnicki nie żyje. Choć oczywiście nie ma na to jednoznacznych dowodów. Identycznie wygląda obecnie sprawa zniknięcia Jacka Jaworka, którą jeszcze niedawno żyła cała Polska, a dzisiaj pomału staje się ona zapomniana, zarówno dla opinii publicznej, jak i służb, liczących na to, że kiedyś ktoś po prostu natrafi na jego szczątki, no bo tak samo jak w przypadku Zgrzebnickiego, wiodącą hipotezą jest ta mówiąca, że Jacek Jaworek odebrał sobie samodzielnie życie. W dzisiejszym odcinku przybliżę Wam postać tego mężczyzny, opowiem też o zbrodni, jakiej dokonał, a ponadto zastanowię się nad tym, co jest bardziej prawdopodobne. To, że on uciekł, czy może to, że nie żyje. Zanim przejdę do głównego tematu, przypomnę tylko, że będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie pod tym filmem łapkę w górę, a także i subskrypcję oraz dzwoneczek na moim kanale. Marzę o tym, aby do końca roku przebić barierę 100 tysięcy subskrypcji, a bez waszej pomocy to się niestety nie uda. Czasu pozostało niewiele. Zachęcam również do wspierania mojego rozwoju na zrzutce lub Patronite. Linki wyświetlą się właśnie teraz na ekranie, ale znajdziecie je także w opisie pod tym filmem. Aby rzetelnie przedstawić historię, która jest tematem dzisiejszego odcinka, muszę się cofnąć do 2016 roku. To właśnie wtedy w wieku 80 lat odszedł z tego świata Stanisław Jaworek. Mężczyzna ten przez pewien okres swojego życia pełnił stanowisko prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Borowcach, co będzie istotne w dalszej części tego materiału. Według lokalnej społeczności pan Stanisław był bardzo nerwowym oraz konfliktowym człowiekiem. Bardzo często kłócił się on chociażby ze swoimi sąsiadami, ponieważ zawsze wszystko musiało być po jego myśli, a kiedy było inaczej, to dochodziło do awantur. Żona tego mężczyzny, pani Marianna, zmarła w 2002 roku, czyli 14 lat przed nim. Miała wtedy 60 lat. Para posiadała dwóch synów. Jacka, który urodził się w 1969 roku, oraz Janusza, który urodził się w roku 1977.
Życiorysy tych braci różniły się od siebie bardzo mocno. Jacek wdał się w swojego ojca. Bywał agresywny, bywał konfliktowy i te cechy dosłownie zrujnowały jego życie, bo Jaworek przez wiele lat wyjeżdżał za granicę w celach zarobkowych. Tam pracował jako glazurnik i podobno w tym fachu był bardzo dobry. Swoją pracę wykonywał zawsze starannie. Prywatnie posiadał on trójkę dzieci razem ze swoją żoną i zawsze kiedy zjeżdżał do Polski, to rzecz jasna wracał do swojej rodziny. Na pozór więc wiódł on w pełni normalne życie. Jednakże w rzeczywistości było zupełnie inaczej. Jacek Jaworek, tak jak wspominałem przed chwilą, miewał niemałe problemy z agresją. Przekładało się to rzecz jasna na jego relacje rodzinne, ponieważ ciągle doprowadzał do awantur, no można nawet powiedzieć, że stosował w domu terror. Jego żona miała już tego dosyć i z bezsilności przekonana, że dalsza relacja z mężczyzną nie ma już sensu, podjęła decyzję o rozwodzie. Jakiś czas później mężczyzna związał się z kolejną partnerką, która także była rozwódką, a ponadto znała się z Jackiem niemalże od dziecka. Jednak kobieta bardzo szybko zrozumiała, że relacja z Jackiem to olbrzymi błąd z uwagi na jego trudny charakter. Przykładowo, mężczyzna nie tolerował córki swojej partnerki i potrafił nawet nazwać ją szmatą. Tak więc, jak się już pewnie domyślacie, ten związek nie potrwał zbyt długo. Przeciwieństwem Jacka był jego młodszy brat, czyli Janusz. Człowiek spokojny, kulturalny, bardzo lubiany przez sąsiadów i przede wszystkim ustabilizowany życiowo. Mniej więcej przez 20 lat pracował w tej samej firmie. Kiedy Janusz był jeszcze dzieckiem, poznał swoją przyszłą żonę Justynę, która co ciekawe urodziła się tego samego dnia i tego samego roku co on. Aczkolwiek Justyna pochodziła z Mikołowa, no ale często przyjeżdżała do Borowców, ponieważ tam mieszkała jej babcia. W taki właśnie sposób się poznali. W dorosłym życiu Janusz z Justyną wzięli ślub i na kilka lat wyjechali wspólnie do Włoch. Tam przyszedł na świat ich pierwszy syn, czyli Jakub, a po powrocie do Polski urodził się kolejny syn, czyli Gianni. Jego imię miało być właśnie pamiątką po tych latach spędzonych we Włoszech. Myślę, że skoro już znacie trochę szczegółów z życia zarówno Jacka, jak i Janusza, to teraz jest dobry moment, żeby wrócić do tego, od czego zacząłem opowiadanie tej historii. Aby rzetelnie przedstawić historię, która jest tematem dzisiejszego odcinka, muszę się cofnąć do 2016 roku.
To właśnie wtedy w wieku 80 lat odszedł z tego świata Stanisław Jaworek. Mężczyzna nie sporządził testamentu, więc kiedy umarł, to rozpoczął się spór o dom pomiędzy dwójką jego synów. Jednakże z racji, że Jacek był starszy i już mieszkał u swojej żony, to w nieruchomości rodzimej zamieszkał Janusz wraz ze swoją kobietą oraz dziećmi. Aczkolwiek pojawił się olbrzymi problem, gdy Jacek Jaworek rozstał się z partnerką. Mężczyzna nie miał gdzie się wtedy podziać, a nie chciał wynajmować mieszkania, ponieważ za miesiąc planował wyjechać do pracy za granicę, więc było to według niego bez sensu. Udał się więc do swojego brata i ten go bez żadnego problemu przyjął pod dach, no bo przecież w teorii chodziło tylko o tych kilka tygodni. No ale niestety właśnie wtedy wybuchła epidemia COVID-19. A co za tym idzie, 52-latek do pracy za granicę nie mógł wyjechać, więc postanowił on na znacznie dłużej osiedlić się u brata. Stwierdził, że przecież ojciec nie sporządził testamentu, więc ma do tego domu takie same prawa jak Janusz. No i ciężko się z tym nie zgodzić, ponieważ w świetle prawa miał on rację. Aczkolwiek w praktyce sytuacja zaczęła się robić bardzo skomplikowana, ponieważ Janusz przez kilkanaście lat żył w tym domu razem z żoną oraz swoimi dziećmi i nagle postanowił tam jeszcze zamieszkać jego agresywny, problemowy brat. Możemy sobie jedynie wyobrażać, jak bardzo z tego powodu musiała być napięta atmosfera. Żebyście mogli sobie to lepiej zobrazować, przytoczę teraz kilka faktów. Jacek Jaworek przez Justynę, czyli żonę Janusza, był postrzegany jako potencjalnie niebezpieczny intruz. Kobieta nie miała do niego dosłownie żadnego zaufania. Chociażby bała się zostawiać swoich synów samych w jego towarzystwie i te obawy były uzasadnione, ponieważ Jacek nieustannie odgrażał się wszystkim domownikom. Powtarzał, że kiedyś ich pozabija. Po drugie, za Jackiem był wystawiony list gończy, ponieważ nie płacił alimentów, pomimo tego, że jeździł autem za ponad 150 tysięcy i było go również stać na drogie ubrania. I to właśnie jego brat zgłosił, gdzie policja ma Jacka szukać. Spowodowało to, iż Jaworek trafił na 2,5 miesiąca do aresztu, a kiedy wyszedł, ponownie wrócił do domu, w którym mieszkał Janusz. Zostało nawet wtedy zgłoszone, że doszło do włamania, jednak policja przybyła na miejsce, stwierdziła, iż nie ma mowy o żadnym włamaniu, ponieważ Jacek miał takie same prawa do tego domu jak jego młodszy brat.
Po trzecie, 52-latek starał się jak najbardziej utrudnić życie swojemu bratu oraz jego rodzinie. Przykładowo swoim samochodem zastawiał dzieciakom basen, aby nie mogli do niego wejść. Potrafił też na przykład trzepać dywaniki z samochodu na rośliny, o które Justyna dbała, czy otwierał bramę wjazdową, gdy na ogród były wypuszczone psy. 7 lipca 2021 roku Janusz oraz Justyna udali się na komisariat policji, gdzie zgłosili, iż Jacek grozi im śmiercią. Ponadto para rzekomo gromadziła dowody, które miały obciążyć Jacka, jednak niestety nie zdążyli już ich przekazać funkcjonariuszom policji, bo w nocy z 9 na 10 lipca 2021 roku Jacek Jaworek wrócił do domu pijany z ogniska, które organizował razem ze swoimi znajomymi. Zaczął głośno dobijać się do drzwi, więc zszedł jego brat, otworzył je i wtedy doszło do awantury, podczas której Jacek wyciągnął pistolet i zaczął strzelać. Oddał w kierunku Janusza 7 strzałów, pozbawiając go tym samym życia. Piętro wyżej przebywała Justyna, która usłyszała te dźwięki z pistoletu i natychmiast zadzwoniła na numer alarmowy. Przeraźliwie krzyczała, płakała i tak naprawdę zdążyła się jedynie przedstawić i powiedzieć, co się dzieje. Chwilę później już nie żyła, ponieważ została zastrzelona przez Jacka. 52-latek zabił także 17-letniego Kubę, czyli syna Janusza oraz Justyny. Strzelaninę przeżył jedynie 13-letni Gianni, który najpierw ukrył się w szafie, a następnie wyskoczył przez okno i pobiegł do domu swojego wujka. Tutaj kluczowa informacja, iż Jaworek oddał tak dużo strzałów, że albo posiadał przy sobie drugi magazynek, albo miał dodatkową amunicję. Dosłownie kilka minut później na miejscu zjawiły się zarówno radiowozy, jak i karetki. Jednak niestety ofiar nie udało się już uratować. Ponadto Jacek Jaworek zdążył uciec z miejsca zdarzenia i nadal nie udało się go odnaleźć, pomimo tego, iż od tamtych przeraźliwych wydarzeń minęły ponad 2 lata. Dookoła tej sprawy na przestrzeni czasu narodziło się wiele pytań. Pierwsze z nich dotyczy broni, jaką posługiwał się Jaworek. Wiadomo, że posiadał ją nielegalnie i wiadomo, iż uciekł razem z nią. Jednakże nie ustalono jednoznacznie, w jaki sposób on nabył ten pistolet. Kolejna sprawa. Po tej straszliwej zbrodni, gdy do Borowców przyjechały media, to okazało się, iż prawie wszyscy sąsiedzi doskonale wiedzieli o tym, że posiadał on ten pistolet.
Nagle lokalna społeczność zaczęła opowiadać, jak to Jacek strzelał do zwierząt, gdy sobie popił, albo ogólnie, że chodził i chwalił się tą bronią. Tutaj rodzi się pytanie, dlaczego nikt tego nie zgłosił na policję? No właśnie, mamy dwie wersje. Mieszkańcy tej niewielkiej miejscowości twierdzą, że było to zgłaszane wielokrotnie. Policja zaś podtrzymuje, że nigdy takiego zgłoszenia nie odnotowali. Teoretycznie z doświadczenia już wiem, że nie zawsze możemy wierzyć w słowa policji, ale tym razem wydaje mi się, że funkcjonariusze mówili prawdę. Dokładnie przeszperałem internet, obejrzałem chyba wszystkie możliwe reportaże na ten temat i nie znalazłem ani jednej osoby, która przed kamerą by potwierdziła, że dzwoniła na policję i zgłaszała, iż on ten pistolet posiadał. Niby mieszkańcy Borowców mówią, że wiele razy ludzie o tym informowali policję, ale nikt kompletnie nie potrafi wskazać konkretnej osoby, która rzekomo to zgłaszała. Kolejnym i jednoznacznie najważniejszym pytaniem jest to, co tak właściwie stało się z Jackiem Jaworkiem. Czy po dokonaniu tej zbrodni uciekł do pobliskich lasów i tam odebrał sobie życie? Czy może wyjechał na przykład za granicę i ukrywa się tam do dnia dzisiejszego? Niestety, nie da się na to jednoznacznie odpowiedzieć, aczkolwiek przedstawię teraz argumenty, które przemawiają za tym, że poszukiwany, obecnie już 54-latek, może żyć i sami ocencie, czy one was przekonują. No, przede wszystkim nigdy nie odnaleziono ciała Jacka Jaworka, pomimo tego, iż naprawdę było wiele akcji poszukiwawczych, w których brało udział setki funkcjonariuszy. Oprócz tego pamiętajmy, że minęły już ponad 2 lata, więc jeżeli on popełniłby samobójstwo gdzieś w pobliskich lasach, jeżeli służby nie natknęłyby się na zwłoki podczas poszukiwań, to istnieje spora szansa, że na jego szczątki przez ten czas natrafiłby na przykład jakiś przypadkowy grzybiarz. Swoją drogą ostatnio było właśnie głośno, że jakieś 20 km od Borowców natrafiono na ludzkie kości i przeprowadzano badania DNA mające sprawdzić, czy przez przypadek nie był to poszukiwany Jaworek. No ale finalnie był to ktoś inny. Kolejnym argumentem przemawiającym za tym, iż Jacek Jaworek żyje, jest fakt, że ta zbrodnia mogła być przez niego planowana od dłuższego czasu. A co za tym idzie, mógł też zaplanować i sposób ucieczki. Można to wywnioskować na podstawie tego, że po pierwsze kupił nielegalnie pistolet, a po drugie Powtarzał swoim bliskim, że ich kiedyś pozabija, więc możliwe, że już wtedy realnie planował dokonanie tejże zbrodni. No a po trzecie, tak jak już wspominałem, oprócz broni posiadał przy sobie odpowiedni zapas amunicji lub magazynków, więc najpewniej dobijając się do drzwi wiedział, że za chwilę zacznie strzelać. Zagadkowym wątkiem jest również list z Francji, który przyszedł 3 miesiące po zniknięciu Jaworka na adres Ochotniczej Straży Pożarnej w Borowcach. Jego nadawcą była firma Google, a odbiorcą Jacek Jaworek. Niestety prokuratura nigdy nie ujawniła dokładnej zawartości tego listu, ale tutaj rodzi się pytanie, dlaczego ta przesyłka została zaadresowana na adres OSP, skoro Jaworek nic wspólnego ze strażą pożarną nie miał? Tak jak mówiłem już wcześniej, to jego ojciec był w przeszłości prezesem tejże straży, a nie on. Podejrzany jest dla mnie również fakt, że prokuratura, zasłaniając się dobrem śledztwa, nigdy nie ujawniła, czego dotyczył ten list. No myślę, że nie byłoby problemem przekazanie takich informacji, gdyby było to coś nieistotnego. Aczkolwiek najmocniejszy dowód przemawiający za tym, że mężczyzna żyje i zdołał uciec, zostawiłem sobie na koniec. Kiedy funkcjonariusze policji przyjechali na miejsce zbrodni, pies tropiący podjął trop. Policjanci zostali doprowadzeni do samochodu Jacka Jaworka. Był on zaparkowany obok polany, na której odbywało się wspomniane przeze mnie wcześniej ognisko. Jacek po prostu tym autem pojechał na spotkanie ze znajomymi i z racji, że spożywał alkohol, to wrócił pieszo. Nieopodal tego miejsca śledczy zabezpieczyli ślady opon i co ważne, nie należały one do pojazdu Jaworka. I to właśnie obok tych śladów pies policyjny zgubił trop. Na podstawie tych informacji można wywnioskować, że Jacek Jaworek po dokonaniu zbrodni udał się do swojego pojazdu i prawdopodobnie coś z niego zabrał. Kawałek dalej stało jeszcze inne auto, którym Jaworek albo odjechał w roli kierowcy, albo w roli pasażera, korzystając z pomocy osoby trzeciej. Zastanówmy się, gdyby on stamtąd nie odjechał jakimś samochodem, to jak niby mielibyśmy wytłumaczyć to, że akurat w tamtym miejscu psy tropiące zgubiły trop? Policja już na samym początku dopuściła do olbrzymiego zaniedbania, ponieważ decyzja o zablokowaniu dróg została podjęta dopiero 5 godzin po dokonaniu zbrodni, czyli poszukiwany miał 5 godzin, aby uciec, więc Na spokojnie zdążyłby nawet przekroczyć granicę. Jeżeli chodzi o argumenty przedstawione jako te, które mają rzekomo udowadniać, iż Jaworek odebrał sobie życie, to uważam je za wyjątkowo słabe i mnie osobiście one nie przekonują. Zacznijmy może od słów przyjaciela Jacka, twierdzącego, że Jaworek był poważnie chory i bez leków nie przeżyłby zbyt długo. Sprawdziłem to i okazało się, że tak, owszem, on chorował, ale na dnę moczanową, czyli schorzenie, od którego się nie umiera. No a ponadto cierpiał także na nadciśnienie i okej, nieleczone nadciśnienie znacznie zwiększa ryzyko wystąpienia śmiertelnego ataku serca, ale to nie jest tak, jak zasugerował ten jego przyjaciel, że nie weźmiesz kilku tabletek i na 100% od razu umrzesz. Poza tym niech każdy samodzielnie się zastanowi, czy dla kogoś, kto kupuje nielegalnie pistolet i amunicję, naprawdę zdobycie jakichkolwiek leków byłoby czymś niewykonalnym. No, nie bądźmy naiwni. Bardzo zabawny jest także argument, jakoby Jaworek od chwili zniknięcia ani razu nie użył swojej karty płatniczej. Słysząc takie coś, człowiek skłania się ku refleksji, że faktycznie jest mało realne, aby ktoś ukrywał się nie wypłacając pieniędzy, nie robiąc zakupów i tak dalej. Tylko że Jacek Jaworek nigdy nie używał karty płatniczej i nie posiadał on żadnych pieniędzy w banku. Zresztą to jeden z powodów, przez który trafił do więzienia za niepłacenie alimentów, bo komornik nie miał mu z czego ich ściągać, ponieważ nie posiadał żadnych wpływów na konto bądź oszczędności. No ale mimo tego jeździł autem o wartości ponad 150 tysięcy złotych i zawsze kupował drogie markowe ubrania. Więc jak najbardziej trzeba brać pod uwagę to, że on uciekając z miejsca zbrodni zabrał ze sobą wystarczającą ilość gotówki, by rozpocząć nowe życie. Tak samo trzeba brać pod uwagę, że skoro miał znajomości pozwalające mu kupić nielegalną broń, to równie dobrze mógł mieć znajomości pozwalające zdobyć nową tożsamość w postaci fałszywych dokumentów. No i oczywiście najpopularniejszym argumentem osób twierdzących, iż Jaworek nie żyje, jest ten, że przecież on jest poszukiwany międzynarodowym listem gończym i przez tyle czasu to ktoś by już go gdzieś zauważył i rozpoznał. Otóż nie, ponieważ prawdopodobnie jeżeli ten mężczyzna przeszedłby na ulicy obok mnie, czy obok ciebie, mój drogi widzu, to nawet byśmy nie wiedzieli, że to jest Jaworek, ponieważ po pierwsze, on praktycznie na każdym opublikowanym zdjęciu wygląda inaczej, o czym sami możecie się właśnie przekonać, patrząc na fotografie, które wyświetlają się na waszych ekranach.
Po drugie, wydaje mi się, że codziennie na ulicach mijamy co najmniej kilka osób przypominających wyglądem tego człowieka, bo nie wyróżnia się on kompletnie niczym. Nie ma żadnych charakterystycznych cech wyglądu i wystarczy, że zapuściłby na przykład brodę i wąsy, by całkowicie nie przypominać samego siebie. No i warto także zaznaczyć, że potencjalne rysopisy opublikowane przez policję to sporządzały chyba dzieci w podstawówce na zajęciach z informatyki, bo... No zresztą sami zobaczcie. Przechodząc do podsumowania odcinka, moim zdaniem istnieje olbrzymia szansa, że Jacek Jaworek zdołał uciec i skutecznie ukrywa się do dnia dzisiejszego gdzieś poza granicami naszego kraju. Pamiętajmy, że przez większość życia pracował on poza Polską, znał też biegle język niemiecki, o czym jeszcze nie wspominałem, i prawdopodobnie posiadał też znajomości w półświatku przestępczym, co możemy wywnioskować na podstawie tego, że był on w stanie kupić na czarnym rynku broń. Choć oczywiście pamiętajmy jednocześnie, że to jest tylko moje zdanie, poparte przytoczonymi w tym materiale poszlakami i równie dobrze mogę się mylić. Może faktycznie po dokonaniu zbrodni Jacek Jaworek odebrał sobie życie, taka opcja jest również mimo wszystko możliwa. Zapewne niektórzy się teraz zastanawiają, jak wygląda obecnie życie Gianniego, który jako jedyny przeżył strzelaninę, w której stracił rodziców oraz brata. Chłopak zamieszkał u najbliższej cioci, czyli u siostry swojej mamy. Pomimo tego koszmaru, którego był świadkiem, wiedzie on w pełni normalne życie nastolatka, chodzi do szkoły, no a ponadto uczy się bardzo dobrze. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie na ten temat, czy Jacek Jaworek według was żyje, czy wręcz przeciwnie. Bardzo chętnie poczytam wasze opinie, no i rzecz jasna zachęcam do zostawienia kciuka w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka. Zapraszam także na mojego Instagrama, a jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić, to przypominam, że można mnie wspierać także na zrzutce lub Patronite. Linki wyświetlą się właśnie teraz na ekranie, ale znajdziecie je także w opisie pod tym filmem. A tym, którzy już mnie wspierają, serdecznie dziękuję. Do usłyszenia niebawem.